Witajcie w kolejnym dniu żniw. Jeszcze rozrzutnik, znaczy przyczepę z rozrzutnika targam. Tyle zboża. No i dobrze. Tam. Idziemy. To już nasypana zielona. A tutaj co? No pamiętacie, było parę odcinków z tym rozrzutnikiem. Jeszcze jak był rozrzutnikiem. Później trzeba było porobić te takie tu wariactwa. O kurde. Sam kiedyś te burty spawałem. No jak się umiało, tak się spawało, nie? Jeszcze gimnazjum chyba. No lepsze takie jak były. Kawał blachy. Z czego było się lepiło. Tylko że zdaje mi się, że cięższy jest od przyczepy zwykłej. Przez to wiecie, o tu też fajny zaczep. Solidny. Kawał przyczepy się zrobiło. Muszę zjeżdżać naokoło, bo ona nie ma hamulca. Czyli jeszcze na tamtą dosypiemy naprzód. Dzień dobry, panie Adamie. No, koniec, nie?
Tak.
Tym rozrzutnikiem to z tej góry to tak nie wiem, czy zjeżdżać. Nie wiem, czy naokoło sobie nie pojechać.
No możesz. Jak hamulca nie ma.
Na tej też przecież łapa stoi w powietrzu, nie? Yy, znaczy się nie wjeżdża łapa na koło, bo, bo jest koło za duże. Może łyżkę zdążę zabrać, żeby nie zasypać. No, myślałem, że to już było sypane, a to był tylko jeden zbiornik. O cholera. Ach. Uuu. Idzie czubatu. A, koniec. To dzięki. No nie ma tak źle, bywało więcej. Jeszcze by w pół tony by z mała weszło. Kamil przyjechał też. Kamila Bizon! Kosi owies Kamil. Wejdziemy, zobaczymy, co tam słychać u niego. Cześć Kamil!
Cześć Jarku, Kosimy owiec dzisiaj.
Elegancko!
O kurde.
Chyba ładny, to daleki tam kawałek będzie, nie? Czy nie, czy tak jak to pole?
Dosyć długo tam.
Jeszcze dalej? Kurwa.
Ty już skończyłeś żniwa?
Słucham?
Skończyłeś żniwa już?
Tak, to pszeniczne. No to w sumie tylko pszenica, nie no.
Tak, teraz bizon tamten sprzedany będzie New Holland teraz.
Tu Poland będzie, dasz nagrać? O! Jeden przejazd i owiec to jakieś pięć ton, to już jest chyba bardzo dobrze. A Zbyszek tu uszczelnia. Kur...
Ładnie łamie. Dobra, ja lecę, cześć! Do widzenia! Jadę naokoło, bo tu nie ma jak łyżki zapiąć. A myślałem, że będzie mniej. No, rozrzutnikiem się elegancko jedzie, bo zawsze w razie czego to powie się, że rozrzutnik, nie? A nie przyczepa. A że zboże jest na tym, no to... To jest. Jarek, to tak nie działa. Jak nie, jak tak? No i jedzie się. Na dwójce, bo lepiej mi nagrywać, na trójce też by dało radę, ale jak ma trójka wypadać, to wiecie jak jest. Po co się stresować? No tylko problem, jakby kombajn jechał, ale to się pomacha. I się chwilę poczeka. I chwilę poczeka. A teraz się nic nie stanie, się czwórkę pakujemy. Prawe koło to robiłem hamulce, to wiem, że można na sobie polegać. No to cóż, po żniwach jesteśmy, nie? Bierzemy pomocnika. Wysokość trzeba dobrać. Pi razy drzwi. Jarek, a później zabierasz pomocników? E, tam, talerzuje się go. Jest na tyle habryzi. Talerzujemy pomocnika. O cholera, źle to zrobiłem. Za blisko go dałem od dyszla. Patrzę, czy równo idzie. Teraz na podnośniku. A, wejdzie.
Nawet jak skręcamy, to skręćmy go, żeby się skręcił na długości, a nie tak blisko w jednym miejscu. O, zobaczymy. E, no elegancko siedzi. Co ma być, to będzie. Ten wąwóz przez dzień wysechł. Tu nie ma dwóch zbiorników, przyczepa jest lekka, burty są bardzo lekkie, dyszel jest jeszcze lżejszy. Żyć nie umierać. Zaszaleję, dam od razu czwórkę. Na czwórce to kurde. Robota idzie.
Jadę na C P N żukiem, bo i tak musiałem go odpalić, zwolnić miejsce na przyczepę w szopie. I mówię już przy okazji, odpalam go, to się przejedziemy. Kupimy gaz do butli i go dotankuję trochę. Wiecie jak jest. Żeby nie było, że się go pozbyłem nawet. Żuk chodzi dobrze. Żuk chodzi jak chodził. Czyli bardzo dobrze. Jak chodzi, tak chodzi. Trzybiegowy zabytek. Kurde, dwa i pół litra. Jest czym depnąć. <laughs> Ale jak się ten siedzi za sterami, dobrze, nie?
No.
<laughs> No. Nie za dużo, nie za mało, bo bak jest trochę nieszczelny, od góry się pojawia paliwo. Parę z dziesięć litry, żeby trochę świeżego było. Może się gdzieś pojedzie. Jak się taką butlę mocuje? Pokażę wam, jak się butlę zabezpiecza. No już nie poleci. Okładzin do, do hamulców?
No, hamulcowe, okładziny.
Nie. A to miał pan żuka, tak?
Skrzynię biegów mam.
Nie. Wie pan, mam nadzieję, że się tu nic nie zepsuje. No leży jeszcze trochę tych żuków po krzakach i tak. A? Jak się trochę chłodniej zrobi, to spróbujemy trochę jeszcze dziś potalerzować. Także do zobaczenia na polu. Kurde, miałem trochę innych zajęć i nie zdążyłem pojechać talerzówką w pole, ale cóż, następnym razem może się uda. Także trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!